Czekaj, teraz patrzymy.
Dobra, niech ci będzie Polak, że poczekam te pięć lat. Ale jak stracę casus belli, to twoja wina.
Jezus Maria, przypływaj Portugalia tą flotą, nawet jednym ciężkim.
Cicho, cicho, ja tu myślę o strategicznym sojuszu, a ty mi wkurwiasz.
<laughs>
A po to jestem.
<laughs> Ja pierdolę.
Myślę o strategicznym sojuszu, a ty mnie wkurwiasz.
<laughs>
Do, dobrzy sojusznicy, dobrze.
No.
O, skończę tylko wojnę i sojusz z Węgrami.
Nie, nie możesz.
A, później, a później tylko prosta droga do Moskwy.
Może, dlaczego nie?
Dobra, ciu, chuj mnie też minus sześć stabilności.
No, możemy lecieć, bo mogę teraz wypowiedzieć wojnę.
Przygotuj, przygotuj armię.
<laughs>
I są przygotowane.
Powiedziałeś, że im pomożesz.
No, kurwa. Zaraz e, wkurwię się, zerwę z tobą sojusz i ci wypowiem sam wojnę.
Zrób to.
No nie wpierdalać się w ten fes, kuźwa jebani buntownicy, macie tyle prowincji do wyboru. Ale w tą jebaną stolicę wchodzicie do nich, którą oblegam.
Dobra.
Zrób to, wypowiedz mu wojnę. Teraz.
Wiesz, jak mnie to korci? Mantua. Dobra, ale ja chcę jedną prowincję z tego, rozumiesz?
Dobra, już ma... No, ale jaką?
Ze złotem.
No nie!
Tak!
Nie.
Obiecałeś, chciałem Czechy, zajebałeś mi Czechy, teraz kurwa ja ci zapierdolę kurwa prowincję.
Nie obiecałem ci. Mogę ci, mogę ci oddać stal albo brąz.
Nie chcę stali, chcę złoto!
<laughs> Może Wolfram.
Nie dostaniesz złota. Najpierw to splądruję, potem mogę ci nie dać.
Dobra, zajmij im stolicę, chuj im w dupę.
Może Wolfram.
Nie.
Amelinium!
Mówiłem ci, Polak, że dos- będziesz dostawać pieniążki regularnie.
A w Turcji jest dużo chromu.
Dwa pieniążki, tak. Kiedy? A, jakieś bunty na Litwie, dobra.
No, jak, jak będę je mieć, to je dostaniesz.
To, jaka to jest prędkość? Zero? Nie mogę jej ruszyć. Pauza przeze mnie.
No. Od pauzy.
To nie, niezła pauza.
Bo ktoś, ktoś jest miesiąc do tyłu praktycznie.
Czemu ktoś zlagował kurwa na pauzie?
O. <laughs> Pe- Peszt oblegałem, to przez to.
Powiedz mi, jak to jest zlagować na pauzie? O, ekskomunika.
Nie wiem.
Satysfakcja.
To nie byłem ja, odjeb się, to, to, to był Aust.
A i gdzie było napisane, czy jakieś państwo ma zwiększony koszt korowania i tak dalej? Mówię, że
Eee,
To nie było tam, jak masz tych, War Exhaustion?
Maroko tak... Bo, czy mówić, mówić o ideach, czy o czym?
To wtedy będzie. O War Exhaustion. Czekaj, kurwa. Podpijcie się do mnie.
egzekut.
Bo chcę zobaczyć, czy Maroko miało to. Maroko chyba miało zwiększone. Wiem, że na pewno Tunezja, zobaczę. Gallery Compatibility. O nie, moja królowa zmarła.
Ej, szybko, bo ta, jak to się nazywa? Walachia, wypowiedziałem wojnę.
No ale musimy mieć więcej procent, jak chcesz te prowincje ze złotem.
Nie, nie play as release subject, fuck.
O fuck.
O, Alegeria, halo.
Tak, Repus, play as release subject.
Dobry subject. <laughs> Dwie prowincje.
Nie no, zaraz im jeszcze oddam, jeżeli dam radę.
A mi roszczenie, mi bardziej koło Tunisu.
Gdzie masz, gdzie masz tego? Algierię.
Komu zrobiłeś sobie? Gdzie ty kurwa zrobiłeś sobie brzeg?
W
Two...
Algierię.
Afryce.
W twojej mamie.
Ty, ty się w Wiktorię bawić, co tam Francuzi mają prowincję.
Ui, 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 kurwa.
Co ty, świnia?
Tak, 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 dobrze, dobrze, dobrze.
<laughs>
Co się stało?
To ja będę, teraz będę miał zajebisty sojusz zaraz.
Co się stało? Oui, oui. Oui, oui.
Oui, oui. Żela, żela papon.
Oui, oui.
Oui, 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 oui.
Czekaj, jak to się mówi po turecku? Achala, mashallah.
Savoir vivre.
Savoir vivre.
Dokładnie.
O, lider mi się wywalił.
Kurwa, co za kozak z tego, tej Algierii. Trzema tyś... Nie, tysiakiem wbija się w trzy tysiące.
Nie lęka się niczego.
I utrzymuje moje forty.
Widać, kto ma, widać, kto ma większe jaja.
No sorry, no.
<laughs>
Nie no, spoko, Repus.
A Repus się boi dwudziestoma wbić w te trzy tysiące.
<laughs>
Dokładnie.
<laughs>
O
O Jezus, za, jeszcze za dukaty?
za jednego kurwa du...
Nie, najpierw chcesz złoto, <laughs> potem kasa, teraz jest dukat, niech ci będzie.
Umawialiśmy się?
Co za śmiecie! Przechodziłem przez Tugurt i kuźwa usunęli pozwolenie przemarszu. Dostałem black flaga. Ja śmiałem im wpierdalać.
Z kim ty się tam bijesz? Jezu, z Afryką się nawala. Tunis zaatakuj kozaków.
Mam trusa.
Kastylia, chcesz Portugalii najebać?
Ona mnie też ma agresywną Moskwa. Jeden, aż jeden.
Nie, to jest mój sojusznik.
Czemu ty jej na początku nie zjadłeś?
To jest mój sojusznik.
Okej.
To jest twoim sojusznikiem.
Czyżbyś groził znowu Anglii?
Portugalia. Może?
O.
<laughs> O,
Co się dzieje to no?
Nie opłaca mi się to już.
Kastylia, Kastylia zerwała sojusz. <laughs>
Zawsze mogę cię przyjąć w moje ręce.
Wszelki wypadek zostawię włączony ten fort.
O, co to kurwa jest? Katalonia, ciekawa Katalonia.
W sumie jak tak pomyślę, możemy mieć wspólny interes.
No ja wiem.
Kto?
Ten ktoś już dobrze wie, jaki.
Austriak?
Austriak pewnie.
Pa, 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 pa.
Austriak ma to w dupie. <laughs>
<laughs>
Austriak na modem chucha.
Aż tam, żeby się drillował.
No ogarnijcie te bunty, żeby wam nie wybuchały. Kuźwa, nie po to was brałem na...
Mogę Osmana au, albo Austrię teraz wziąć tylko na rywala.
Osmana. Albo nikogo.
Ej, Francuz.
Co?
Franc... Czemu podbijasz Prowansję, w której rządzi ta sama dynastia co u ciebie?
Jakie, jaki R zajebisty?
O nie, Moskwa.
Izabel pięć sześć trzy.
Wiesz dlaczego? Wiesz dlaczego? Bo po, po co mam czekać?
A, i żeby ci nie zdychła tylko teraz.
Wystaw go gdzieś, Repus.
Bo dostaniesz Unię teraz.
To jest kobieta.
A, dobra.
No, żeby ci ona nie znikła, bo możesz dostać teraz Unię.
Kopernik była kobietą, kurwa. Wiem.
No.
Wiem, jak to działa.
O.
No.
Mm.
Za pięć minut. Kurwa, moja Unia!
Ej, fajny jest następca w tym, w Aragonie, Alfons.
Kurwa!
A ty masz Gdańsk.
No ja mam Gdańsk.
No to zaraz wojna albo Gdańsk.
<laughs>
Gdańsk albo wojna. Ale ten Gdańsk jest kurwa spory.
Ja współczuję ci w anektowaniu tego syfu. Nie?
Ale go się łatwo anektuje akurat chyba.
Tak. Nie, kurwa, to wszystkie, tu, to co kurwa teraz tu jest, to nie jest łatwe do zaanektowania.
Nie. To nie. Po pierwszej wojnie tak, resztę prowincji bierzesz sobie, jest okej, ale teraz będziesz to długo anektował.
Czekaj, jeśli po, gdzie to kurwa jest do
Ej, Polak, a ty nie mogłeś Mołdawii se jakoś obronić?
sześćset pięćdziesiąt kurwa dziewięć.
Ale Mołdawia już nie jest chyba przydupasem ten polski.
Ale miał event.
Ale, ale nie, bo są eventy i może być albo wolna, albo być monarchią Polski, albo... A Osman ją zjada.
Wiesz co ci powiem? Wolę to, żeby Osman ją kurwa zjadł, niż kurwa mieć na nią marchię, bo kurwa prawie nic mi nie daje.
Ej, mi się nie podoba, bo zmniejsza się liczba państw graniczących z Osmanem w Europie.
Wenecja.
Jak, jak Serbów podbije, po Kosowo, po Kosowo, po złoto.
Ty imperial, imperialisto, ty Granadę, zostaw ją w spokoju.
Ty Imperiolu, ty.
Ale patrzcie, już mam z Węgrami.
Fuck, czemu handlowe bez morale się wbiło we flotę Granady?
<laughs>
Jebane dekle.
Bo mo.
Moja
Bo mo.
Moja barka!
barka. Na razie jeszcze żaden gracz nie prowadził wojny. Kurwa, a Repus podbija Tunezję.
Hm.
Nie, Moskwa podbija Nowogród.
Gracza.
A gracz.
No u nas tutaj się coraz bardziej, wiesz, ten...
Granica powiększa.
Napie... Napięcie się u mnie z Repusem coraz większe tutaj robi, nie? Jak już sojusz Repus zerwał, to to już wiesz.
U mnie zawsze z Moskalem jest e, zawsze.
Poczekaj tylko, aż ten Aragon dostanę pod Unię. Się dopiero kurwa zesrasz tą Francją. Nie będzie żadnej wojny lig.
Pamiętaj, pamiętaj, jeśli wypowiesz Francji wojnę, to zawsze dołączymy, żeby zawsze osłabić sojuszników, e, wrogów.
To fajnie, będziemy się...
Ej, Repus, Repus.
Ej, to...
No.
Bierz Royal Mariaż z papieżem, pod Unię go.
Nie da się pod Unię.
<laughs>
Tego się nie da pod Unię zrobić. Bo papież nie może brać Royal Mariażu.
No i przyszedł ten e, psuciel dobrej zabawy.
No właśnie.
Niszczyciel.
Cicho.
Psucie.
Psuciel.
Masz Tunezję za swoje, ty mi upiłaś wybrzeże, ja ci kurwa zupię cały kraj.
<laughs> Ej, ty, Austriak, zauważ, kto ma gwarancję niepodległości od Osmana, pod tobą.
Mameluk?
<laughs> Wenecja.
Jak?
Serio? Zajebiście.
Jak? Dobra, dostanę debila na tronę.
No bo, bo Austriak lagował, to się wkurwił w końcu, tak?
Ja pier...
Co?
<laughs>
Ci, Tunezja oble oblega mi Algier, przypłynąłem armią z Grenady, wszyscy spierdolili i teraz, do teraz ich nie widzę.
O, ale Nawara jest w Grenladzie. Ej, też chcę mieć kolonię w Afryce.
To dopiero tysiąc osiemset pięćdziesiąty wyścig, czy tam sześćdziesiąty.
Jak będę miał dużo agresywnej ekspansji, to mogę zaatakować Tunis.
Dobra, mój następca ma sześćdziesiąt kurwa dwa lata. Ja pier...
<laughs> A to jest epickie z tym Kazimierzem Jagiellonem, bo on na początku ile ma tam osiemnaście lat? szesnaście jak wchodzi na tron? No i kurwa następcy są, następcy są starsi od niego i zdycha ci Jagiellończyk, następca ci wchodzi, po miesiącu ci zdycha i wchodzi kolejny.
No, a teraz mam sześćdziesiąt. No.
Ale chociaż Polski pod Unię nie weźmiesz, nie?
Moment, ja patrzę na tych erów, jacy są dobrzy tutaj.
Ja tak właśnie popatrzyłem sobie, jakich masz fajnych herów i mi się smutno zrobiło. Nie?
Nie, widzę ten kastylijski. pięć, pięć, cztery, trzy, no nie jest taki zły.
Żebyś dostał tego, Hohenzollerna, nie?
Hohen cztery, dwa, pięć, ciekawy.
<laughs>
Dwóch Habsburgów jest ten, <laughs> też tam jest. Austriak i Czech.
Ale Polak, wiesz, o którego Hohenzollerna mi chodzi?
Um, podłój.
jeden jeden zero.
Kiedy on jest najlepszy.
<laughs> Najlepszy dla ciebie.
Tak? Gdyby Jagiellon wcześniej zginął, to on by rządził.
Tak, jest jeden kurwa zero cztery?
I po chuj ta Tunezja się wbiła we mnie flotą, ja pierdzielę, co oni chcą ugrać?
A, ten Hohen... Hohenzollern, o kurwa, to kurwa zapadł.
<laughs>
Ale nigdy nie zdobędzie tyle władzy, co ja mam, to jest dobrze przynajmniej.
Jeden okręt mi najwyżej zdejmą.
Ej, czym jest państwo S U S? Gdzie to jest?
Nie wiem,
A, to
Taki ZUS
na zewnątrz.
jest przy Maroku.
tylko przez S.
A pod Marokiem.
Przy Maroku, dobra, zauważyłem.
O, muzyka z Sabatonu.
A ja nie mogę, bo prawa autorskie.
A ja słucham muzyki z Europy.
A ja słucham, no, że z Sabatonu. Leci teraz. No.
Ja tam Rammsteina lecę.
A odpalili nowy launcher, tak, o fajnie odpalam, pierwsza leci, kuźwa wyłączyć.
Nie! Moje Kosowo!
Dokładnie.
Co?
Moje Kosowo!
Dobrze, Osmani! Tak!
Dobrze.
Mogłeś wcześniej wypowiadać im wojnę, a nie kurwa czekasz.
Aż im chyba pienią- aż mi im chyba pieniążki wyślę w, w nagrodę, nie?
Trzeba, trzeba, trze-, trzeba było jebać agresywną ekspansję.
Mogłeś jebać, mówiłem.
Wszyscy ci mówili.
Jeb tą agresywną ekspansję? Nie, czekaj, czekam, poczekam jeszcze te cztery lata.
Bo, była agresywna ekspansja.
Nie wolno agresywna ekspansja.
Nie wolno być agresywnym, no.
Ja nie jestem agresywny, ja wpierdalam moje papety.
Powiedział Repus. <laughs> Powiedział Repus, po czym spojrzał na południe swojego kraju, nie?
No.
<laughs>
<laughs> Co to za reformy?
Pierwsza reforma.
Nie...
Jeszcze zostało ci raz, dwa, trzy, cztery reformy.
Nie wolno ci ro robić reform i postępu.
Ej, dob dobrze, rób te reformy, dobrze.
Jeszcze się zapobiegnę wojnie.
<laughs>
Dawaj, jeszcze cztery. Czekaj, w której to reformy?
E, ile twój władca ma lat, Austriak?
Mój?
No.
pięćdziesiąt jeden.
Ile?
pięćdziesiąt jeden.
Czekaj, ty ktokolwiek na ciebie głosuje?
Tak.
Trzy. A, jebany farciarz.
Jak dwa?
Dwa.
Saksonia, ty głupia zdrajca.
A, bo, a, a, bo ty wiesz ogólnie, że...
Nie.
Że jak robisz tego... Um, reformy, ta, to się obrażają.
Reformę to się obrażają.
I tracisz poparcie, dlatego najlepiej robić reformę, jak władca jest młody.
Mm.
Wiesz, wiecie, nie?
Mój admirał cztery jeden jeden zero Mik Mikulos Horthy.
Wiecie, środkowa Europa, wielka wojna, nie?
A ja nie mam dostępu do morza.
Środkowa Europa.
Trastamara, zdychaj, masz sześćdziesiąt, pomogę ci umrzeć, tak? Wypierdalaj z tego tronu.
<laughs> Nie rób tego! Ja ci nie radzę tego robić, stracisz trzy stabilności.
Zrobiłem to.
<laughs> On już to zrobił.
Queen Isabel pięć sześć trzy i to kurwa... I dziedzic, dziedziczka cztery cztery pięć.
Ale tak nie wolno, to jest illegal.
Izabel.
Mogę ci zabić następcę?
Czemu nazywają się Izabel? Izabel.
<laughs>
To nie jest C K dwa.
Gwałci te.
A skąd wiesz?
Ja mogę.
Bo,
Ale
Co, z...
bo, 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 bo na miniaturce było napisane.
ona ma zero lat, halo! Zobaczysz. Będę rysował nową mapę.
O, ale Węgrzy powoli spłacają dług.
<laughs> Powoli.
Już sto dukatów spłacili.
<laughs>
Kto?
Z ilu?
Węgrzy. Z
Węgrzy!
Tysiąca.
tysiąc, z tysiąca stu.
Węgrzy mieli sto osiem! Mieli sto osiem pożyczki, teraz mają sto trzynaście.
A.
Im to kurwa rośnie!
<laughs> Mają osiem pożyczek.
No jak nie spłacają, to...
tysiąc pięćdziesiąt dwa.
Co pierdolisz, Bohemia też ma pożyczki sto pięćdziesiąt, kurwa! A ty masz pożyczki.
Nie, Czechy nie mają pożyczek. Czechy nie mają.
Ty masz pożyczki!
Ja mam? Ja nie mam. Nie, ja nie mam żadnej, Czechy nie mają, tylko Węgry mają.
Nie, czekaj. Gdzie tu się... Gdzie tu się patrzy pożyczki?
Ja mogę sobie sprawdzać w sub, ten, w subjectach i tam mam pay devs.
Influence Nation sto pięćdziesiąt. A nie, dobra.
Bo, bo Austria zawsze spłaca czyjeś długi. Chyba że są to Węgry.
Na przykład polskie. Polacy na, przy...
Ej,
Nie, to nikt nie spłacił.
po, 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 Polacy na przykład pomogli pod Wiedniem, to ci wzięli południe Polski, żeby nie wzięli Rosjanie ani Prusacy.
Ja se sam ich spłaciłem.
ej, ale się nie śmiejcie, bo Czechy mają pięć dukatów przychodu. Czechy.
Kozak.
A, a Węgry zero osiemdziesiąt sześć. Znaczy to, że za
Za twoje, z twojego panowania P K B Węgry spadły.
Za około tysiąc miesięcy spłacam dług.
<laughs> Tysiąc.
Ja podejrzewam, że w następnym roku P K B czes czeskie spadnie.
O! Teraz też mam kometę, która daje mi prestiż i stabilność. No fajnie.
Co, co jak, jak Moskwa.
Co?
Mi się najbardziej podoba event, jak gra się Osmanem, nie? Bóg jest dobry, plus jeden stabilności. Jak to musiałoby wyglądać historycznie, nie? Sułtan sobie śpi, rano wstaje, wychodzi na balkon. Eee, Bóg
O,
I kometa zapierdala.
jest dobry i stabilność w kraju plus jeden.
Nie, nie no, lepsze jest, Bóg jest dobry, plus pięćset dukatów.
<laughs> No.